Dzień dobry, witam was serdecznie na moim kanale. YouTuberka roku wróciła z pracy. Nic rano nie nagrałam. Ba, nawet kalendarza adwentowego rano nie zjedliśmy. Bo, a tu coś chwilę pogadaliśmy, tu coś, tu coś, tu coś, no już trzeba było wychodzić. Eee, teraz wróciłam do domu na nogach, więc miałam kawałek drogi do... Jestem, muszę nastawić zupę. O, nawet mój zegarek jest w szoku, że tak długo szłam. <laughs> Czekajcie, napiję się tylko. O, woda. O, widzę, że mężuś mi kupił. Chwali się, chwali. Więc to. Będę robić zupę. Mam tutaj wszystkie czaczka. I mam jarzynkę, bo chłopaki sobie zażyczyli rosołek. Więc nie rosołek, Boże, co ja mówię. Pomidorówkę sobie zażyczyły moje chłopaki, więc im zrobię. Jak chcą, niech mają. Więc zacznę robić tą zupę. Chcę wam jeszcze pokazać paczkę z Temu, która do mnie przyszła. No i co? Lecimy z tym dniem. Jestem i powiem wam tak, w opisie zostawię wam link do e, portalu tak niewiele kropka p l lub kropka com, nie wiem, będzie link na pewno w opisie. E, to jest e, platforma, strona internetowa, na której ludzie potrzebujący mogą napisać swoje mm, listy, e, które chcieliby dostać, jakby prezenty na święta. I o ile wiecie, tam starsze osoby prosiły o skarpetki, o herbatę, o telewizor tam mały jakiś, o herbatę, takie rzeczy, tak. Jak weszłam w sekcję dla dzieci, to serce mi pękało, bo dla mnie absurdem jest to, że dziecko prosi świętego Mikołaja o buty, kurtkę, czapkę lub szalik, bo to są rzeczy pierwszej potrzeby, które każde dziecko powinno móc mieć. I to nie powinien być prezent od świętego Mikołaja. Ja was bardzo przepraszam, ale po prostu jest to dla mnie tak ciężkie do zrozumienia, bo mm, zobaczycie w następnym filmie, e, jak mój syn pisał list do świętego Mikołaja i on tam prosił o same zabawki, bo dla niego czapka, szalik, kurtka, buty to jest coś, co ma zawsze i to nie w jednej sztuce, tylko dwa, trzy komplety. I ja po prostu przeczytałam list od pięcioletniego Mikołaja, który prosi o buty. Buty. Buty, czapkę, szalik, bluzę. To moje serce pękło po prostu na miliard kawałków, bo On nie prosił o zabawkę, on nie prosił o Lego Duplo. On nie prosił, nie wiem, o książeczkę, o nic, o słodycze. On prosił o ciuchy i po prostu stwierdziłam, że musimy mu go kupić. Zamówiłam mu te wszystkie rzeczy, które tam w tym liście sobie napisał. I dodatkowo chcę mu tam jeszcze dorzucić parę rzeczy, tak naprawdę zabawek. Bo to jest dziecko i on się powinien bawić. I chcieć dostać od Mikołaja zabawki. Jakieś przyjemności, a nie buty lub czapkę. E, dodatkowo jeszcze mu tam dokupiłam... Nie, on chciał chyba bluzę, ja mu dokupiłam jeszcze spodnie, więc pokażę wam, co mu kupiliśmy. Oczywiście wszystkie rzeczy są nowe, e, nieużywane, nie noszone po nikim, bo no nie wyobrażam sobie. I pierwsza rzecz to są e, takie buciki na zimę w rozmiarze dwadzieścia dziewięć. No powiem wam, że pff, dla mnie to jest nie do pojęcia. Naprawdę nie do pojęcia. Mm, następnie wzięłam mu taką, właśnie to jest ta bluza, o którą on prosił. Yy, na sto szesnaście centymetrów. Taką z psim patrolem. Dodatkowo wzięłam mu do kompletu spodenki dresowe. I tu ma komplet. Ma czapeczkę, taką cieplejszą na, na uszka i taki szaliczek komin. Piękne to jest, ale po prostu boli mnie serce, że dzieci muszą prosić o ciuchy. O ciuchy i to jest dla mnie... No nie. Tak jak starsze sobie prosiło szlafrok o piżamy, dla mnie to jest absurd, że osoby nie mają kapci, piżam, szlafroków, dzieci nie mają butów, czapek. Uff, masakra. A teraz mam dla was taką ogromną paczkę z Temu. Więc zaczynamy. Powiem wam, że tak dawno temu to zamówiłam, że już nawet nie, nie pamiętam. Aha, kupiłam sobie takie piękne gumki kokardki na Wigilię. To jest pierwsza rzecz. Tu kupiłam sobie rysik do iPada. Tu mam takiego ogromnego balona Mikołaja. Tu mam, aha, taki chcę na, miło, na Szymonie ten zrobić, że wbijam w niego nóż. I jeszcze jeden pendrive taki z wejściem w telefon mój. Mam nadzieję, że w mój. A tu co mam?
Jakieś karty. Okej. O, na to bardzo czekam. To są balony takie na rękę Mikołaje, więc super. Tu mam takie do babeczek elementy. Tu mam na święta takie piękne ciasteczkowe okulary. Boże, okulary, kolczyki. E, tu mam e, na święta prezenty. Nie mogę wam pokazać. Tego też wam nie mogę pokazać. A, tu mam takie naklejki, jak piekę różne rzeczy, żeby móc naklejać. Tu kupiłam takie gwiazdeczki. Takie szelki młodemu na święta. I jeszcze jeden pisak. Coś chyba pomyliłam. E, takie bransoletki. Tu dla mojej przyjaciółki mam prezent, ale nie mogę pokazać, bo ona na pewno ogląda. Naklejki świąteczne. Następnie wycieraczka do łazienki z takim, takim ciastkiem. Taka opaska z reniferem. Eee, takie obważniki, obciążniki do noża, żeby kroić biszkopty na równe. Eee, tu e, taśma na girlandę. Czarne kokardki. Złote kule na głowę. Tu jest gra pingwinki, ale cała zmasakrowana. Tu mam siateczki właśnie na prezenty świąteczne. Takie piękne serwetki na święta. O, takie duże kule, kolczyki. Tu kupiłam takie kule do suszarki bębnowej. Lampa. Zobaczymy. Takie cekiny. Takie do zaokrąglania elementów. O! Tu jest mój selfie stick, ale na magnes, więc zobaczymy, co to będzie. Tu jest jakaś magiczna szminka. Wstążeczka. To nie wiem, co to jest. Naklejki świąteczne. E, tu jest napis Mikołajki. Okej. Aha, tu są takie... Też nie mogę wam pokazać. Mm, tu mam obrusy na święta. Tu mam takie świetne y, zakładki do zrobienia ręcznie samemu. O, tu kupiłam mojemu mężowi golarkę do jego swetrów i bluz. I tu mam taką... Czekajcie, coś jeszcze jest. Aha, i tu są jeszcze jedne naklejki. I tu mam coś, co miało być piękne. Ale już mi się to nie podoba. Dobra, kończę, odezwę się za chwilę. Obiad mi się dzisiaj po nocach śnił po prostu. Od babci Krysi pysznił. Jestem i E, tak jak mówiłam, w grudniu trochę o siebie bardziej dbam, więc rezygnuję z płynu micelarnego na poczet czyścika i mydełka z nanosrebrem z iPad. Ale powiem wam, że faktycznie y, ten efekt, że mi się makijaż tak długo trzyma, to nie jest... Yy, znaczy inaczej. Na pewno w jakimś stopniu jest to zasługa tego podkładu, ale ja od kilku dni używam podkładu mojego z Eveline, za dwie dyszki, przypominam. I używam go za te dwadzieścia złotych i na niego nakładam tą chudę. I mi się wydaje, że to jest naprawdę zasługa tej chudy. Ale zobaczymy. Pokażę wam zaraz. Pokażę mój kalendarz adwentowy, który kupiłam. I tam, tam. Isana, tak. dwadzieścia cztery pełnowymiarowe produkty. I dzisiaj wyciągamy maskę w płachcie. I no nie będę was ściemniać, że wiem, co tu jest. I że tu są płatki na zmianę z maseczkami. Więc fajnie, bo dzisiaj sobie nałożę maskę. Ale jutro rano będę miała płatki. I tak myślę, czy nie dać tego... Yy, tak, czy nie dać tego <laughs> kalendarza do lodówki, żeby były chłodne te maski i te płatki. <laughs> Ale no nie wiem, tak trochę chyba słabo. I to jest zimowa regeneracja, kwas hialuronowy i pochodna witaminy C. No i nałożę sobie to. Pochodzę chwilę sobie i potem dopiero nałożę tonik, krem i serum. A jutro właśnie rano chyba użyję sobie tych płatków. Będę miała motywację, żeby rano włączyć aparat, żeby wam to nagrać. O, robimy tak. Zupka pomidorowa się ugotowała. I powiem wam, że myślałam, że nie dam rady robić codziennych vlogów. Ale generalnie, bo jakby już teraz jeden film leci na kanał i nie jest to vlogmas, taki typowo nagrany w grudniu, tylko jest to zwykły vlog z połowy listopada, ale dodałam go, bo po prostu jest mi szkoda tego materiału. Ale uważam, że chyba jestem w stanie nagrywać codziennie, codziennie montować i na drugi dzień dodawać. Zobaczymy, bo mam kilka filmów w, w zapasie, ale wiecie, będę robić tort Bo to też będzie e, część jakby vlogmasu. W sensie mm, ten film z tortu chcę dodać jako jeden. Ale to wiecie fajnie, bo ja go dodam wtedy, kiedy będziemy na tej imprezie urodzinowej od tej babci, bo tam raczej nie będę dodawać. No zobaczymy. Możliwe też, że na przykład będą vlogi na przykład z dwóch dni w jednym vlogmasie. Ale zobaczę, bo myślałam, że wiecie, będę mieć mało materiału i w ogóle. No ale na przykład dzisiaj mam już dosyć sporo materiału i mogłabym dodać jeden materiał, jakby jeden vlog z dzisiejszego dnia. I wydaje mi się też, że jakby <laughs> łatwiej będzie mi montować też takie filmy z każdego dnia na bieżąco wieczorem, siąść i zmontować, niż potem takie tygodniowe, jak ja tak przeważnie was nauczyłam. Więc zobaczymy. Idę poskładać pranie i obejrzeć vlogmas od Aguś, bo tak trzeba. Ja dziękuję wam za oglądanie tego vloga i widzimy się w następnym.